Rancho Lot. Restauracja, dom weselny, kompleks wypoczynkowy, baza noclegowa. To wszystko na wyciągnięcie ręki w najpiękniejszej okolicy Nowego Targu. Oferujemy organizację imprez biznesowych, sportowych i wesel. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy. Nowy Targ, ulica Lotników 2.
Dzisiaj w wiadomościach Bronisław Komorowski zagościł na Podhalu. Spotkanie z prezydentem Słowacji w Witowie i wizyta w Nowym Targu. Małopolskie spotkania teatrów amatorskich w Jabłonce. Dobry wieczór, jest poniedziałek, 9 marca, Mariusz Opyt. Zaczynamy wiadomości. Zamiłowanie do sportu i 16-kilometrowa trasa do uprawiania narciarstwa biegowego połączyła Polskę i Słowację. Na trasę ze słowackich Orawic do Witowa przybyli także prezydenci obu krajów, aby dopingować biegaczy oraz porozmawiać o sprawach ważkich dla regionu. Więcej o biegu i relacjach polsko-słowackich w materiale Marcina Szkocińskiego.
Masowy, otwarty bieg integracyjny Szlak Bez Granic przyciągnął setki biegaczy, zarówno amatorów, jak i profesjonalistów. Motywacji zawodnikom w tym roku dodawała najlepsza polska biegaczka Justyna Kowalczyk, która w tym samym czasie wystartowała w biegu na 90 kilometrów.
Ponieważ Justyna Kowalczyk, nasza najlepsza zawodniczka, dzisiaj biega 90 km i wiem, że da rady, więc dlaczego ja nie mam 15 km przebiec czy przejść w normalnym stanie ducha?
W tym roku 16-kilometrowa trasa prowadziła ze słowackich Orawic do Witowa. Jak w latach poprzednich na biegu pojawili się prezydenci Polski i Słowacji, którzy podkreślali, jak ważna jest integracja obu państw i ich obywateli.
To bardzo piękny zwyczaj się wytworzył przez lata już, że prezydenci Słowacji i Polski spotykają się tu w Orawicach przy okazji wyruszenia biegu narciarskiego Bez Granic. Możemy się spierać, skąd był Janosik, skąd Maryna z Hrubego, dokładnie jakiej narodowości. Możemy się spierać także o orkiestry góralskie. O tego rodzaju rzeczy warto się spierać, warto żartować, właśnie wiedząc o tym, że na końcu to zawsze jest nasze wspólne dziedzictwo kultury, wspólne umiłowania, wspólne przyzwyczajenia.
Czasami kłócimy się między sobą jako prezydenci, która część Tatr jest piękniejsza, która część Tatr jest ładniejsza, ale mówię tak, Tatry są wspólne, Tatry nas są wspólne, Tatry nas łączą.
Spotkanie prezydentów było także wspaniałą okazją do rozmów nie tylko na tematy sportowe, ale przede wszystkim współpracy w obliczu zagrożeń, jakie mogą powstać poprzez konflikt Rosji i Ukrainy.
Dzisiejsze spotkanie z panem prezydentem Kiską było poświęcone zarówno kwestiom funkcjonowania Grupy Wyszehradzkiej, jak i wspólnym sprawom na poziomie Unii Europejskiej, a także i omówieniu kwestii ważnych dla całego regionu, szczególnie w kontekście sytuacji na Ukrainie. Cieszę się, że znaleźliśmy także i wspólny pogląd na sprawy wspierania istotnych inwestycji w obszarze infrastruktury komunikacyjnej i energetycznej. Mam tu na myśli zarówno swoisty prezydencki patronat po stronie słowackiej i polskiej nad kwestią przyspieszania i szczęśliwego zakończenia inwestycji opartej o pieniądze europejskie w zakresie budowy interkonektora gazowego pomiędzy naszymi krajami i także swoisty patronat nad dokończeniem niektórych inwestycji drogowych.
Po skończonym spotkaniu prezydenci udali się na stok narciarski, gdzie wręczyli puchary najszybszym zawodnikom. Czy obecność prezydentów podczas biegu mobilizowała zawodników i jak była przygotowana trasa?
Tak, zawsze jakieś mobilizowanie jest, żeby lecieć jak najszybciej, ale ogólnie ja jestem zawodnikiem już na klasie profesjonalnej, także startuję już w wielu biegach, także byłem dobrze przygotowany do tego biegu. A ten bieg to przy okazji, bo już w sumie kończymy sezon jako zimowy, my biegacze, no i tak żeśmy przyjechali, bo jesteśmy stąd, no to. O, z początku było bardzo ciężko, cały czas pod górę, ostro po wyciągu tam na Słowacji, później coraz łagodniej, ale podbiegi dalej były. Końcówka tylko w sumie 2 kilometry jakiegoś zjazdu ale ciężka trasa, naprawdę ciężka.
Trasa łącząca Witów ze słowackimi Orawicami cieszy się dużą popularnością, zwłaszcza wśród Polaków.
Trošku ma mrzí, pokiaľ som
Troszkę mi jest przykro, bo chyba tak dobrze rozumiem, że tam nikogo ze Słowacji na tym podium nie było, ale jestem przekonany, że w przyszłym roku kogoś tam będziemy mieli.
Niedzielny bieg masowy udało się zorganizować dzięki współpracy pomiędzy gminą Kościelisko i miastem Twardoszyn oraz współpracy dwóch ośrodków narciarskich Witów Ski i Ski Orawice.
Spotkanie z prezydentem Słowacji w Witowie nie było jedynym przystankiem Bronisława Komorowskiego na Podhalu. Wśród okrzyków radości i gromkich braw oraz gwizdów i głośnego niezadowolenia prezydent, a jednocześnie kandydat w nadchodzących wyborach prezydenckich spotkał się wczoraj z mieszkańcami Nowego Targu.
Nowotarżanie zaczęli gromadzić się na rynku miasta ponad godzinę przed przyjazdem Bronkobusa. Flagi Polski i Unii Europejskiej, wielkie kciuki z napisem „Głosuj na Bronka”, ulotki, balony. Kampania, można rzec, pełną gębą. Ale tak było do czasu, bo chwilę przed przyjazdem prezydenta na płytę rynku wkroczyła pikieta pod przewodnictwem posłanki PiS Anny Paluch. Zaczęły się gwizdy i głośne komentarze. Chwilę później swój protest zorganizowali członkowie Wolnościowego Podhala. W końcu nieco spóźniony przyjechał Bronkobus, a w nim oczywiście prezydent Bronisław Komorowski. Po oficjalnych powitaniach przyszedł czas w końcu, by prezydent przemówił. Trochę w nawiązaniu do protestów, a trochę do własnych wyborców.
Wszyscy to wiemy. W każdej rodzinie, w każdym sąsiedztwie, w każdej społeczności lokalnej bywa różnie. Ale bywają tacy, którzy chcą zgody. Bywają tacy, którzy się dobrze czują przy braku zgody. Ale nas jest więcej.
Spore nadzieje z wizytą, z kandydaturą i ewentualną wygraną Bronisława Komorowskiego w wyborach prezydenckich wiąże burmistrz Nowego Targu Grzegorz Watycha. Podczas powitania Bronisława Komorowskiego mówił o konieczności zapewnienia miastu możliwości rozwoju pod kątem turystyki.
Liczę na to, że ten sygnał, który starałem się dzisiaj przekazać, no będzie gdzieś kiełkował i jeżeli oczywiście pan Bronisław Komorowski, obecny prezydent, będzie ponownie wybrany na prezydenta, że to zdanie gdzieś będzie u niego jakoś przyswojone i będziemy mogli się przypomnieć.
Wizyta Bronisława Komorowskiego była też pretekstem do ożywionej dyskusji, czemu warto głosować na Komorowskiego, czemu nie warto na niego głosować. Zdania, jak się można domyślić, są podzielone.
Uważamy, że prezydent Komorowski kompromituje nasz kraj na arenie międzynarodowej i chcieliśmy wyrazić w ten sposób, taki sposób lekko humorystyczny z tymi krzesłami, chcieliśmy wyrazić sprzeciw wobec jego kandydaturze i chcieliśmy ludziom pokazać, że naprawdę są ciekawsze alternatywy, nie wskazujemy kto, ale są ciekawsze alternatywy na to stanowisko i na pewno dalsze rządy pana Komorowskiego to przyniosą nam więcej korzyści jak pożytku.
Bronisław jest najlepszym kandydatem na prezydenta, ponieważ jest prezydentem, który chce jednoczyć Polaków, jest prezydentem zgody, jest prezydentem, który dba o naszą renomę na arenie międzynarodowej, o nasze bezpieczeństwo, o to, byśmy byli w jak najlepszych relacjach z naszymi partnerami zagranicznymi, z naszymi sąsiadami. Jest najlepszym prezydentem dla Polski. Nie ma innej alternatywy dla Bronisława Komorowskiego w tym momencie.
Po dosyć krótkiej wizycie w Nowym Targu Bronisław Komorowski oddalił się do Krakowa. Teraz pozostaje nam Podhalanom czekać na wizyty kolejnych kandydatów oraz ich przedwyborcze obietnice. Przez 2 dni, w sobotę i w niedzielę, trwały posiady teatralne na Orawie, podczas których 14 grup teatralnych z całego Podhala prezentowało się przed komisją i orawską publicznością. Najlepsi zostali nagrodzeni i zakwalifikowani do następnego etapu przesłuchań.
Tegoroczna edycja Posiadów Teatralnych to już trzecie spotkanie z Teatrem Amatorskim w Orawskim Centrum Kultury w Jabłonce. 14 zespołów, czyli ponad 200 osób przez 2 dni stawało ze sobą w szranki w jednej z dwóch kategorii: sztuk teatralnych oraz inscenizacji tekstów literackich. Tak więc na jednej scenie w ciągu jednego dnia mogliśmy zobaczyć sztukę wzorowaną na Liliach Mickiewicza czy spektakle napisane i wyreżyserowane przez samych członków grup.
Każda amatorska grupa, no to jest grupa pasjonatów. Oni robią to z potrzeby serca, nie dla zarobku, a mają wewnętrzną potrzebę publicznej prezentacji. W większości to są ludzie bardzo utalentowani. Oglądałem dzisiaj 3 spektakle i niektórzy to właściwie jak zawodowi aktorzy. Oni grają siebie.
Posiady są kontynuacją imprezy, która przez długie lata miała miejsce w Czarnym Dunajcu. Przepatrzowiny teatrów regionalnych Małopolski przez 40 lat. Do 2013 roku stawały na straży wysokiego poziomu regionalnych grup teatralnych. Teraz tę ideę kontynuują małopolskie spotkania teatrów amatorskich.
Jest to bardzo, bardzo cenna inicjatywa, gdyż takie grupy amatorskie potrzebują pokazać się szerszej publiczności, bo zazwyczaj oni występują w swoim środowisku, czy jest to wioska, czy małe miasteczko. A po drugie, jest to bardzo cenne dla nich, bo są oceniani przez profesjonalną komisję artystyczną, są to aktorzy krakowskich scen i ich uwagi, rady są niezastąpione.
Posiady teatralne na Orawie to dopiero początek teatralnej drogi zwycięzców. Kolejnym etapem jest Międzywojewódzki Sejmik Teatrów Wiejskich w Bukowinie Tatrzańskiej, a później już Ogólnopolskie Spotkania Teatrów Wiejskich w Tarnogrodzie. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam na jutrzejsze wiadomości. Dobranoc.
Rancho Lot. Restauracja, dom weselny, kompleks wypoczynkowy, baza noclegowa. To wszystko na wyciągnięcie ręki w najpiękniejszej okolicy Nowego Targu. Oferujemy organizację imprez biznesowych, sportowych i wesel. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy. Nowy Targ, ulica Lotników 2.